Wyraźnie pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem głównego inżyniera niemieckiej marki pracującego nad prototypem. Byliśmy na prywatnym torze testowym, a samochód sprawiał wrażenie ospałego, jakby ospałego. Inżynier nie podłączył komputera za 10 tysięcy dolarów, po prostu usiadł na miejscu kierowcy, wykonał sekwencję naciśnięć pedałów i przekręceń kluczyka, która przypominała kod gry wideo, i nagle samochód obudził się z brutalną agresją. My, producenci, programujemy samochody dla przeciętnego kierowcy, który jest powolny i nieuważny, powiedział mi, zamykając drzwi. Ale sprzęt zawsze ma ukryty potencjał, który seryjna elektronika próbuje stłumić. Tego dnia zdałem sobie sprawę, że większość z nas jeździ okaleczonymi wersjami naszych samochodów. Przez lata w warsztatach samochodowych widywałem te metody trzymane w tajemnicy, ponieważ gdyby wszyscy o nich wiedzieli, wizyty u dealera w celu aktualizacji oprogramowania zniknęłyby. Dzisiaj zdradzę te sztuczki, które balansują na granicy legalności, ale działają lepiej, niż śmiałaby przyznać jakakolwiek instrukcja obsługi. Resetowanie adaptacyjnej skrzyni biegów. Jeśli czujesz, że twój samochód z automatyczną skrzynią biegów nie reaguje już z taką samą ochotą jak w nowym samochodzie, że zmiany biegów wydają się ciężkie lub powolne, lub że system długo i intensywnie myśli przed redukcją biegu po naciśnięciu pedału przyspieszenia, niekoniecznie oznacza to, że skrzynia biegów ma słabą pamięć. W zdecydowanej większości przypadków przyczyną jest zła pamięć. Nowoczesne automatyczne skrzynie biegów, niezależnie od tego, czy są to przekładnie z konwerterem momentu obrotowego, dwusprzęgłowe, czy nawet niektóre wersje przekładni bezstopniowej, SFIT, wykorzystują złożone algorytmy adaptacyjnego uczenia się. Systemy te stale monitorują sposób naciskania pedału przyspieszenia, prędkość pokonywania zakrętów i ogólny styl jazdy. Jeśli spędziłeś ostatnie 6 miesięcy poruszając się w zatłoczonym mieście, powoli jadąc lub starając się oszczędzać każdą kroplę paliwa, jeżdżąc bardzo ostrożnie, komputer skrzyni biegów, technicznie znany jako jednostka sterująca skrzynią biegów, czyli TCU, dostosował czasy nakładania się sprzęgieł i ciśnienia zaworów, aby zapewnić jak najpłynniejszą, najwolniejszą i najbardziej ekonomiczną jazdę. W zasadzie wytrenowałeś swój samochód, aby stał się leniwym, pozbawionym charakteru pojazdem. Sztuczka inżynierii szarej, która zmusza skrzynię biegów do zapomnienia o tych szkodliwych nawykach, to procedura głębokiego resetu adaptacyjnego. To nie jest zwykły reset, to czyszczenie pamięci ulotnej jednostki sterującej. W większości pojazdów z ostatnich 15 lat, zwłaszcza marek europejskich i amerykańskich, występuje ukryta sekwencja, która brzmi jak żywcem wyjęta z instrukcji obsługi samochodu szpiegowskiego. Przy całkowicie wyłączonym silniku należy przekręcić kluczyk w stacyjce do pozycji ON, czyli takiej, w której wszystkie kontrolki na desce rozdzielczej się świecą, ale silnik nie uruchamia się. Następnie należy mocno wcisnąć pedał gazu do końca, upewniając się, że przycisk Overdrive lub Kickdown jest wyczuwalny pod koniec jego ruchu.
Przytrzymaj pedał w tej pozycji dokładnie przez 30 lub 40 sekund. Diagnostyczny trik z kontrolką silnika. Zdecydowana większość kierowców wpada w panikę, gdy zapala się kontrolka check engine i pędzi do najbliższego mechanika, gdzie często płaci 50 lub 100 dolarów za samo podłączenie skanera i wyjaśnienie usterki. Oficjalny rynek części zamiennych nie chce ujawnić, że wiele samochodów posiada wbudowaną w deskę rozdzielczą funkcję autodiagnostyki awaryjnej, pierwotnie zaprojektowaną dla mechaników terenowych i niewymagającą zewnętrznych narzędzi. Ten trik jest uważany za nielegalny w modelu biznesowym warsztatów, ponieważ daje on pełną kontrolę nad informacjami, zanim spróbują sprzedać niepotrzebną naprawę lub wymienić czujnik. W markach takich jak Chrysler, Jeep czy Dodge, trik ten znany jest jako sekwencja taneczna kluczyka. Procedura polega na włożeniu kluczyka i trzykrotnym szybkim przekręceniu go z pozycji blokady do pozycji zapłonu, bez uruchamiania silnika, kończąc sekwencję w pozycji zapłonu. Jeśli zrobisz to poprawnie, cyfrowy wyświetlacz licznika kilometrów przestanie pokazywać całkowity przebieg i zacznie wyświetlać serię kodów alfanumerycznych, takich jak P0300 lub P0420. Kody te są uniwersalnym językiem samochodu, który dokładnie informuje o usterce. Ale sztuczka idzie jeszcze dalej. W wielu modelach japońskich i niektórych starszych europejskich system diagnostyczny jest aktywowany przez zworkę na złączach lub przez sekwencję obejmującą lampkę sufitową w suficie. Po naciśnięciu określonych przycisków na przełączniku drzwi lub przycisku resetowania licznika kilometrów, komputer przechodzi w tryb migania. Kontrolka silnika zacznie migać wzorem długich i krótkich impulsów, rodzajem samochodowego kodu Morsa. Na przykład dwa długie mignięcia, po których następują trzy krótkie, oznaczają kod 23. Kalibracja czujnika TPS za pomocą multimetru. Czujnik położenia przepustnicy, znany jako TPS, to kluczowy element, który działa jak centralny układ nerwowy między prawą stopą a mózgiem silnika. Jego funkcją jest wysyłanie zmiennego sygnału elektrycznego, który dokładnie informuje komputer o kącie otwarcia przepustnicy, umożliwiając mu natychmiastowe obliczenie składu mieszanki paliwowo-powietrznej. Z biegiem lat ekstremalne temperatury w komorze silnika i ciągłe wibracje powodują rozregulowanie czujnika. Wewnętrzna karbonowa szyna zużywa się, a śruby mocujące przesuwają się o ułamki milimetra. Rezultatem jest najbardziej znienawidzony objaw wśród zapalonych kierowców – opóźnienie przepustnicy. Naciskasz pedał gazu i masz wrażenie, że samochód potrzebuje czasu namysłu, zanim obroty wzrosną.
Nowoczesne instrukcje serwisowe mówią, że TPS to uszczelniony element, którego nie można regulować, a w przypadku awarii należy go wymienić na nowy, co często kosztuje fortunę. Jednak staromodni mechanicy i tunerzy samochodów wyścigowych wiedzą, że to półprawda mająca na celu zwiększenie sprzedaży części. Prawie wszystkie czujniki TPS mają lekko owalne otwory montażowe, które pozwalają na minimalny obrót. Za pomocą cyfrowego multimetru ustawionego na napięcie stałe można przechwycić przewód sygnałowy czujnika. Przy wyłączonym silniku, ale włączonym zapłonie, większość pojazdów wymaga odczytu dokładnie 0,5 V przy całkowicie zamkniętej przepustnicy. Jeśli odczyt wynosi 0,4 V, komputer uznaje przepustnicę za mniej otwartą niż w rzeczywistości, co skutkuje ubogą mieszanką i szarpaniem. Jeśli odczyt wynosi 0,6 V, system podaje zbyt dużą ilość paliwa, dławiąc początkową reakcję. Sztuczka polega na delikatnym poluzowaniu śrub czujnika i obracaniu go z chirurgiczną precyzją, obserwując wyświetlacz multimetru aż do uzyskania dokładnego odczytu fabrycznego. Czyszczenie wtryskiwaczy paliwa metodą maksymalnego cyklu obciążenia. Branża dodatków do paliw zarabia miliardy dolarów rocznie, sprzedając kolorowe butelki, które obiecują czyszczenie wtryskiwaczy i przywracanie utraconej mocy. Brutalna rzeczywistość techniczna jest taka, że większość tych produktów to nic innego jak rafinowana nafta z kilkoma rozcieńczonymi detergentami, które mają niewielki lub żaden wpływ na stwardniałe osady węglowe i skrystalizowany lakier. Najlepszy na świecie środek do czyszczenia wtryskiwaczy paliwa nie jest sprzedawany na stacjach benzynowych. Powstaje on w silniku, w określonych warunkach fizycznych. W branży nazywamy ten trik włoskim tuningiem lub maksymalnym cyklem obciążenia. Nowoczesne wtryskiwacze mają mikroskopijne otwory, które zatykają się osadami węglowymi w wyniku niepełnego spalania, zwłaszcza jeśli często jeździsz na niskich obrotach, aby oszczędzać paliwo. Sztuczka, którą wielu uważa za nielegalną ze względu na prędkość i hałas, polega na wyjechaniu samochodem na przejezdną autostradę i jeździe na niskim biegu, takim jak trzeci lub czwarty, utrzymując stałą prędkość obrotową silnika na poziomie od 4000 do 5500 obrotów na minutę przez co najmniej 20 do 30 km bez zatrzymywania się. Celem nie jest osiągnięcie prędkości torowych, lecz utrzymanie silnika pod wysokim obciążeniem termicznym. W ten sposób ciśnienie w szynie paliwowej wzrasta do maksimum, a temperatura na końcówce wtryskiwacza w komorze spalania osiąga punkt pirolizy. W tym stanie osady lakieru i nagaru miękną i są rozdrabniane przez masywny przepływ paliwa, naturalnie wydalane przez układ wydechowy. Błąd resetowania pamięci biegu jałowego.
Prawdopodobnie sam tego doświadczyłeś lub znasz kogoś, kto doświadczył tego po wykonaniu podstawowych czynności konserwacyjnych, takich jak czyszczenie przepustnicy lub wymiana filtra powietrza, i stwierdził, że samochód ma teraz nierówne obroty biegu jałowego. Obroty silnika wahają się samoistnie lub samochód osiąga obroty do 1500 obrotów na minutę podczas postoju na światłach. Dzieje się tak, ponieważ jednostka sterująca silnikiem, ECU, posiada pamięć długoterminową, w której zapisuje wartości potrzebne do utrzymania pracy silnika, gdy przepustnica była pełna smaru i brudu. Czyszcząc metal, zmieniłeś fizyczne parametry dopływającego powietrza, ale komputer nadal stosuje stare elektroniczne łatki. Dealer poinformuje cię, że musisz podłączyć oficjalny sprzęt diagnostyczny, aby wykonać wymuszone ponowne przyuczenie biegu jałowego, pobierając wygórowaną opłatę za proces trwający 2 minuty. Sztuczka inżynierska, aby usunąć ten błąd bez użycia specjalistycznych narzędzi, polega na całkowitym rozładowaniu kondensatora za pomocą przewodu połączeniowego. Procedura jest następująca. Odłącz oba kable akumulatora, najpierw ujemny, a następnie dodatni. Gdy kable będą wolne i odsunięte od zacisków akumulatora, aby uniknąć iskrzenia, połącz je ze sobą za pomocą przewodu połączeniowego lub po prostu dotykając ich przez co najmniej 10 do 15 minut. Spowoduje to całkowite rozładowanie wszystkich wewnętrznych kondensatorów w komputerze pojazdu, a tym samym wymazanie nietrwałej pamięci RAM, w której przechowywane są błędne dane adaptacyjnego uczenia się. Po ponownym podłączeniu akumulatora ECU wybudza się ze stanu całkowitej amnezji i jest zmuszony do przeprowadzenia skanowania czujników w czasie rzeczywistym. Wykrywając, że przepustnica jest teraz czysta i umożliwia optymalny przepływ powietrza, automatycznie kalibruje obroty biegu jałowego do ustawień fabrycznych w ciągu pierwszych kilku mil jazdy. Sztuczka z napięciem alternatora. To sztuczka granicząca z nielegalnością, ponieważ polega na bezpośredniej manipulacji systemem zarządzania energią pojazdu. W nowoczesnych samochodach producenci programują alternatory tak, aby ładowały przy bardzo niskim napięciu, często około 13,5 V, w celu zmniejszenia obciążenia mechanicznego silnika i zaoszczędzenia znikomej części paliwa, aby spełnić normy emisji spalin. Jednak z perspektywy czystej wydajności silnik spalinowy pracuje nieporównywalnie lepiej, gdy układ elektryczny pracuje przy napięciu od 14,2 do 14,5 V. Przy tym wyższym napięciu cewka zapłonowa generuje znacznie mocniejszą i gorętszą iskrę na świecy zapłonowej, zapewniając pełne i szybkie spalanie mieszanki, wydobywając więcej energii z każdej kropli paliwa. Co więcej, wtryskiwacze, które są zaworami elektromagnetycznymi, reagują szybciej i dokładniej na impulsy wyższego napięcia.
W wielu pojazdach regulator napięcia decyduje o poziomie ładowania na podstawie sygnału referencyjnego z czujnika temperatury akumulatora lub bezpiecznika czujnikowego o nazwie SENS. Sztuczka tradycyjnych tunerów polega na umieszczeniu diody niskonapięciowej w przewodzie sygnałowym prowadzącym do alternatora. Dioda ta generuje sztuczny spadek napięcia o około 0,5 V w sygnale odbieranym przez regulator. W rezultacie regulator myśli, że napięcie w układzie jest niższe niż w rzeczywistości i nakazuje alternatorowi zwiększenie napięcia wyjściowego w celu kompensacji. Ten niewielki wzrost natychmiast zmienia zachowanie samochodu. Aktywacja ukrytych funkcji za pomocą menu inżynieryjnego. Twój panel wskaźników, nawet najnowocześniejszy, celowo cię okłamuje. Producenci odkryli, że przeciętni kierowcy boją się, widząc jak wskazówka wskaźnika temperatury płynu chłodzącego stale waha się w zależności od natężenia ruchu lub wzniesień. Dlatego zaprogramowali wskazówki i wskaźniki cyfrowe tak, aby pozostawały dokładnie pośrodku, dopóki temperatura silnika mieści się w bezpiecznym zakresie od 75 do 105 stopni Celsjusza. Problem polega na tym, że zanim wskazówka zdecyduje się przesunąć na czerwoną strefę, silnik jest już krytycznie przegrzany. Jeśli naprawdę chcesz dbać o swój samochód, potrzebujesz dostępu do rzeczywistych informacji odczytywanych przez komputer. Prawie wszystkie nowoczesne samochody z wyświetlaczami cyfrowymi lub systemami informacyjno-rozrywkowymi posiadają tak zwane menu inżynieryjne lub menu serwisowe. W modelach Volkswagen Group, Mercedes-Benz lub BMW dostęp do niego uzyskuje się za pomocą kombinacji przycisków przypominających tajne kody, na przykład przytrzymując przycisk menu przez 10 sekund i obracając pokrętło głośności w określonym kierunku. Włączenie tego trybu odblokowuje kaskadę danych technicznych w czasie rzeczywistym, które normalnie byłyby widoczne tylko dla technika fabrycznego. Można zobaczyć dokładną temperaturę oleju silnikowego w stopniach Celsjusza, rzeczywiste ciśnienie turbosprężarki w barach, dokładne napięcie akumulatora oraz, co najważniejsze, rzeczywistą prędkość cyfrową rejestrowaną przez czujniki ABS, eliminując 5% margines błędu, który występuje we wszystkich fabrycznych prędkościomierzach, aby uniknąć mandatów. Regulacja precyzyjnego hamulca ręcznego. Zdecydowana większość kierowców, a niestety również wielu niedoświadczonych mechaników, próbuje wyregulować luźny hamulec ręczny, dokręcając nakrętkę znajdującą się pod dźwignią wewnątrz samochodu. Jest to poważny błąd techniczny, który ostatecznie uszkodzi system. Regulacja za pomocą dźwigni jedynie rozciąga stalowe linki i zaburza równowagę napięcia między dwoma tylnymi kołami, nie poprawiając w żaden sposób rzeczywistej skuteczności hamowania.
Prawdziwa precyzja, której używają mechanicy hamulców starej daty, aby uzyskać wrażenie gotowości do wyścigu, polega na bezpośrednim naciśnięciu na tylną oś, gdzie występuje tarcie. Niezależnie od tego, czy twój samochód ma tylne hamulce bębnowe, czy tarczowe z małym wewnętrznym bębnem pomocniczym do parkowania, istnieje mechanizm zwany regulatorem gwiazdowym. Polega on na uniesieniu tylnej osi samochodu, usunięciu małej gumowej zatyczki znajdującej się na tarczy hamulcowej i użyciu płaskiego śrubokręta do ręcznego obrócenia tego wewnętrznego regulatora gwiazdowego. Celem jest rozciągnięcie szczęk hamulcowych do momentu całkowitego zablokowania koła, a następnie cofnięcie regulacji o dokładnie 3 lub 4 kliknięcia, aż koło znów będzie się swobodnie obracać, ale z lekkim, słyszalnym tarciem. Dokonując tej precyzyjnej regulacji na obu tylnych kołach, nie tylko zapewniasz krótkie, mocne i profesjonalne działanie hamulca ręcznego, ale także osiągasz coś o wiele ważniejszego. Ustawiasz szczęki hamulcowe tak, aby pedał hamulca roboczego reagował znacznie wyżej i z dużo bardziej natychmiastową siłą. Dzieje się tak, ponieważ eliminujesz martwy skok tylnych tłoczków. To różnica między samochodem, który wydaje się gąbczasty podczas hamowania, a takim, który ma mocną i zrównoważoną reakcję hamulca już od pierwszego milimetra nacisku na pedał. Domowa dekarbonizacja termiczna. To prawdopodobnie najbardziej znienawidzony trik dla warsztatów, które zarabiają na naprawach głowic cylindrów. Wtrysk wody to technologia stosowana w samolotach myśliwskich z czasów II wojny światowej w celu schłodzenia komór spalania i uzyskania dodatkowej mocy. Jednak w świecie konserwacji survivalowej służy ona do dogłębnego czyszczenia wnętrza, którego nie dorówna żaden dodatek chemiczny. Problemem nowoczesnych silników, zwłaszcza tych z wtryskiem bezpośrednim, jest gromadzenie się osadów węglowych na głowicach tłoków i zaworach. Nagar ten działa jak gąbka, pochłaniając paliwo i tworząc gorące punkty, które powodują przedwczesny zapłon, niszcząc silnik w dłuższej perspektywie. Ten trik, który musi być wykonany z chirurgiczną precyzją, aby uniknąć szoku hydraulicznego, polega na wprowadzeniu bardzo drobnej mgiełki wody destylowanej przez układ dolotowy podciśnienia, gdy silnik jest rozgrzany do temperatury roboczej i osiąga około 2500 obrotów na minutę. Gdy woda dostanie się do komory spalania w temperaturze ponad 800 stopni Celsjusza, natychmiast rozpręża się, tworząc parę pod wysokim ciśnieniem. Zmiana stanu fizycznego powoduje efekt czyszczenia szokiem termicznym, który rozluźnia najtrudniejsze osady węglowe, zamieniając je w pył, który jest następnie wydalany przez spaliny. Hak czujnika tlenu z przekładką. W 2026 roku przepisy dotyczące emisji spalin stały się tak rygorystyczne, że komputer pokładowy zapalał kontrolkę check engine i ograniczał moc silnika, gdy tylko wykrył spadek wydajności katalizatora z 95% do 85%.
Nowy, oryginalny katalizator mógł kosztować tysiące dolarów, często przekraczając wartość złomu dziesięcioletniego samochodu. Właśnie tutaj pojawia się sztuczka z przekładką, czyli oszustwem dla dodatkowego czujnika tlenu. Praktyka, którą wiele organów uważa za nielegalną za manipulowanie systemami kontroli emisji, ale która pozwala zaoszczędzić budżety całych rodzin. Dalszy czujnik tlenu ma jedno zadanie – weryfikację działania katalizatora. Jeśli gazy przepływające przez niego są zbyt podobne do tych, które trafiają do układu, komputer zakłada, że katalizator jest uszkodzony. Sztuczka polega na zamontowaniu metalowego elementu, który odsuwa czujnik od bezpośredniego przepływu spalin, umożliwiając kontakt jedynie niewielkiej próbki z końcówką czujnika. Znajdując się dalej i otrzymując mniejszy przepływ powietrza, czujnik wysyła sygnał czystych spalin do jednostki sterującej. Zapobiega to przejściu samochodu w tryb awaryjny, umożliwiając silnikowi kontynuowanie pracy z normalną, wydajną mapą wtrysku paliwa. To proste rozwiązanie inżynieryjne, które przywraca funkcjonalność pojazdu, gdy elektroniczna biurokracja próbuje zmusić cię do przedwczesnego wycofania go z eksploatacji z powodu części, która, choć nie działa idealnie, nadal pozwala na bezproblemową jazdę. Sztuczka z olejem
Dała.
przekładniowym w silnikach diesla. Nowoczesne silniki diesla wyposażone w układy Common Rail to zadziwiająco precyzyjne maszyny, ale mają one swoją piętę achillesową. Obecny olej napędowy charakteryzuje się bardzo niską zawartością siarki, co jest sprzeczne z przepisami ochrony środowiska. Problem polega na tym, że siarka działała kiedyś jako naturalny środek smarny dla pompy wysokociśnieniowej i wtryskiwaczy, które pracują pod ciśnieniem przekraczającym 2000 barów. Bez tego smarowania metalowe elementy ulegają zużyciu w wyniku tarcia suchego, co ostatecznie prowadzi do powstawania mikrowiórów metalicznych, niszczących cały układ wtryskowy. Zakazana sztuczka stosowana przez kierowców ciężarówek, którym udaje się przejechać z silnikami ponad 1 000 000 kilometrów, polega na dodaniu do zbiornika paliwa precyzyjnie określonej ilości płynu do dwusuwowych automatycznych skrzyń biegów ATF, około 250 ml na 60 litrów oleju napędowego. Olej ten został zaprojektowany tak, aby spalał się bezpopiołowo i ma doskonałe właściwości smarne w wysokich temperaturach. W połączeniu z olejem napędowym tworzy warstwę ochronną na tłokach pompy i igłach wtryskiwaczy, zmniejszając zużycie i metaliczny hałas silnika. Chociaż producenci ostrzegają, że może to uszkodzić filtr cząstek stałych, rzeczywistość techniczna w 2026 roku pokazuje, że dobrze nasmarowany układ wtryskowy zapewnia czystsze spalanie, które z nawiązką rekompensuje wszelkie pozostałości oleju.
To różnica między pompą wtryskową, która psuje się po 150 tysiącach kilometrów, a taką, która działa przez cały okres eksploatacji pojazdu. Renowacja reflektorów za pomocą polimeru parowego. Zapomnij o zestawach polerskich z supermarketu czy paście do zębów. Te triki działają tylko kilka tygodni, zanim plastik reflektora zżółknie i ponownie stanie się matowy. Problem polega na tym, że polerowanie usuwa oryginalną warstwę ochronną poliwęglanu przed promieniowaniem UV. Najskuteczniejszym trikiem, uważanym za niebezpieczny ze względu na toksyczność oparów, jeśli nie zastosuje się ochrony, jest chemiczna polimeryzacja parowa acetonem. Po przeszlifowaniu reflektora drobnym papierem ściernym o gradacji 1000, 2000 i 3000 w celu usunięcia utleniania używa się specjalnego podgrzewanego kubka do odparowania płynnego polimeru. Gdy para przechodzi nad plastikiem, zachodzi reakcja chemiczna, która topi powierzchnię poliwęglanu i uszczelnia ją nową warstwą przezroczystego, ultraodpornego polimeru. Rezultatem jest fabryczne wykończenie o 100% przejrzystości optycznej, które nie ulegnie degradacji na słońcu. Przepisy bezpieczeństwa w niektórych krajach próbują ograniczyć tę metodę, ponieważ wymaga ona ostrożnego obchodzenia się z chemikaliami, ale to jedyny sposób na przywrócenie pełnej jasności reflektorów w samochodzie bez wydawania fortuny na nowe. To proces renowacji na poziomie przemysłowym, dostępny dla doświadczonego użytkownika, który nie boi się pobrudzić rąk, aby wyraźnie widzieć w ciemności. Osłona termiczna układu dolotowego. Termodynamika jest prosta. Zimne powietrze jest gęstsze i zawiera więcej tlenu, co pozwala na spalenie większej ilości paliwa i wygenerowanie większej mocy. Problem polega na tym, że inżynierowie, aby zaoszczędzić miejsce i koszty, często umieszczają plastikowe rury dolotowe tuż nad silnikiem lub w pobliżu chłodnicy, gdzie powietrze jest podgrzewane przed wejściem do cylindrów. Każdy wzrost temperatury powietrza dolotowego o 10 stopni może oznaczać utratę nawet 3% mocy silnika. Sztuczka z osłoną termiczną polega na użyciu wysokotemperaturowej taśmy aluminiowej lub nawet izolacji termicznej stosowanej w budownictwie do owinięcia całego układu dolotowego i obudowy filtra powietrza. Tworząc tę odblaskową barierę, zapobiegasz podgrzewaniu powietrza wpadającego do komory spalania przez promieniowanie cieplne z silnika. Jest to w zasadzie domowej roboty układ dolotowy zimnego powietrza, który działa równie dobrze, a nawet lepiej niż drogie 1000-dolarowe zestawy z włókna węglowego. W naszym warsztacie zmierzyliśmy spadki temperatury w układzie dolotowym sięgające nawet 15 stopni Celsjusza po zastosowaniu tej osłony, co przekłada się na znacznie agresywniejszą reakcję przepustnicy i brak utraty mocy silnika w najgorętsze letnie dni. To czysta i darmowa poprawa osiągów, którą producenci ignorują ze względów estetycznych. Procedura docierania pierścieni tłokowych w fazie późnej.
Osiągnęliśmy pierwsze miejsce dzięki najbardziej kontrowersyjnemu, a zarazem skutecznemu trikowi w całej inżynierii przetrwania. Wiele silników zaczyna spalać olej nie dlatego, że są zniszczone, ale dlatego, że pierścienie tłokowe uległy zeszkleniu w wyniku lat zbyt spokojnej jazdy po mieście. W takim przypadku pierścienie nie przylegają prawidłowo do ścianek cylindra, co powoduje wzrost ciśnienia oleju i spadek sprężania. W instrukcji obsługi znajduje się informacja o konieczności przeprowadzenia gruntownego remontu silnika. Istnieje jednak procedura zwana późnym lub dynamicznym docieraniem pierścieni tłokowych. Trik ten polega na wymianie oleju na wysokiej jakości olej mineralny, bez nadmiernych modyfikatorów tarcia i wyjechaniu samochodem na pagórkowatą drogę. Przy silniku rozgrzanym do temperatury roboczej należy wykonać pełne przyspieszenie z 2000 do 5000 obrotów na minutę na trzecim biegu, a następnie, co jest niezwykle ważne, całkowicie zwolnić pedał gazu i pozwolić silnikowi wyhamować samochód do 2000 obrotów na minutę. Powtarzanie tego cyklu 10 lub 15 razy generuje ekstremalne dodatnie i ujemne ciśnienia w cylindrze, przywracając żywotność i moc, które zostały skradzione przez lata powolnego ruchu. Jeśli dotarłeś aż tutaj, posiadasz teraz wiedzę, która odróżnia zwykłego kierowcę od prawdziwego strażnika mechaniki. Rozłożyliśmy na czynniki pierwsze wszystko, od części skrzyni biegów po fizykę pierścieni tłokowych, ujawniając sztuczki, które wielu uznałoby za tabu, ale które są niczym więcej niż czystym zastosowaniem nauki i doświadczenia, a nie komercyjnym doraźnym celem producentów.